Szanowni mieszkańcy mojej kochanej gminy, mieszkańcy Iłowej, Konina Żagańskiego, Jankowej Żagańskiej, Szczepanowa, Wilkowisk, Żagańca, Czernej, Kowalic, Klikowa, Borowego i Czyżówka. Proszę, przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Miłości, pogody ducha, satysfakcji i wszelkiej radości. Niech światełko betlejemskie, które trzymam w rękach, prowadzi Was drogą ku nadziei. Zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.